Witajcie, dzisiaj przyjrzyjmy się bliżej obrazowi Ogród rozkoszy. Tytuł pewnie wielu osobom znany, ale obiecuję, kontekst jest, no, dość zaskakujący, bardzo współczesny.
Mhm.
Mamy tutaj opis dzieła, które, co ciekawe, dokumentuje ponoć prawdziwe wydarzenie, ale ujęte w taką, powiedzmy, klasyczną formę. Spróbujmy to razem rozgryźć.
Rzeczywiście to zestawienie od razu intryguje. Tytuł historyczny, a scena? No, dwudziesty pierwszy wiek, jakaś konkretna impreza. To od razu tworzy takie ciekawe napięcie. Co wiemy o samych podstawach? O obrazie.
No więc tak, z materiałów mamy olej na płótnie, wymiary sto sześćdziesiąt na sto dziesięć centymetrów, spory,
Tak, to już robi wrażenie.
namalowany w Londynie w dwa tysiące dwunastym roku. I chyba najważniejsze, to nie jest taka czysta alegoria. Mamy tu przedstawienie autentycznego przyjęcia, w opisie jest nawet słowo melanż.
Aż tak?
Tak, z udziałem międzynarodowej grupy modeli. Polacy, Rosjanie, Ukraińcy, Rumuni, Anglicy, Finowie. dziesięć osób.
Wow. Plus te egzotyczne dodatki, o których wspomniano. Czarna pantera i paw.
Dokładnie.
Sam fakt, że to zapis prawdziwego zdarzenia, no, nadaje temu tytułowi Ogród rozkoszy zupełnie inny wymiar niż ten Boscha, prawda?
Zdecydowanie inaczej to brzmi.
A jeszcze ta technika. Artysta sam przygotował farby olejne i to z najwyższej jakości pigmentów. To też jest ciekawe.
Tak i źródło tych pigmentów, historyczny londyński sklep Cornelissen and Son, to założony w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku.
O.
Brzmi to jak, no, bardzo świadome nawiązanie do tradycji, do rzemiosła dawnych mistrzów.
Mhm. Taka dbałość o warsztat. Zastanawiam się, jak to się przekłada na y, samą formę obrazu. Kompozycję.
No właśnie, jak to wygląda? W takich teatralnych pozach, prawda? Trochę splecieni.
Tak, dokładnie. Trochę jakby upozowane, ale dynamicznie. I co ważne, to kompozycja zamknięta, czyli wszystko nas kieruje do środka obrazu. Tworzy taki intymny, trochę odrealniony świat.
Rozumiem. Jest też mowa o podziale na plany, perspektywie linearnej, punkt widzenia lekko z góry.
Tak, lekko podwyższony. To pozwala nam lepiej ogarnąć całą scenę, tych wszystkich ludzi, tło.
Na kolory. Opisy sugerują bogactwo, ale z przewagą ciepłych, ziemistych barw. Chociaż są też te mocne akcenty.
No właśnie, czerń pantery, ten błękit pawia, żywe barwy owoców kwiatów.
Brzmi bardzo e, zmysłowo.
I myślę, że o to chodziło. Te nasycone barwy potęgują wrażenie zmysłowości.
A światło jest opisane jako rozproszone, ale...
Ale podkreśla postacie.
Tak, i artysta używa światłocienia, tego chiaroscuro. Świetnie modeluje ciała, fakturę skóry, materiały, futro. Te postacie jakby wychodzą z tła.
Tło jest bardziej stonowane.
Tak, tło jest spokojniejsze, co jeszcze bardziej skupia uwagę na no, głównych aktorach tej sceny.
Jest też mowa o dużej dbałości o detal. Wzory na tkaninach, biżuteria, nawet struktura roślin.
Mhm. To składa się na obraz, który technicznie jest no, bardzo dopracowany. Ale co z jego znaczeniem? Bo tytuł odsyła nas do Boscha, ale...
Ale interpretacja chyba inna.
Zdecydowanie. Zamiast tego średniowiecznego moralitetu o grzechu, mamy tu coś, co wygląda raczej na afirmację przyjemności, zmysłowości, może nawet hedonizmu, ale w takim współczesnym wydaniu.
Czyli celebracja chwili, jej intensywności?
Tak mi się wydaje. Te egzotyczne zwierzęta, owoce, pozy to mogą być symbole ulotności tej przyjemności, ale też złożoności relacji międzyludzkich.
A ta pantera i paw mają jakieś konkretne znaczenie? Czy to tylko taki egzotyczny rekwizyt? Pantera to może instynkt, paw próżność, piękno.
To dobre pytanie. Źródła tego nie precyzują, ale te interpretacje, które podajesz, wydają się no, całkiem dobrze pasować do klimatu obrazu.
Mhm.
I jeszcze ten wątek międzynarodowy modeli. To też ciekawe.
Tak, to nie tylko Londyn jako miasto kosmopolityczne.
Właśnie. Może to też jakiś komentarz do tej współczesnej różnorodności kulturowej. Jako tło dla uniwersalnych ludzkich pragnień.
Czyli podsumowując, ten Ogród rozkoszy z dwa tysiące dwunastego roku to nie tyle alegoria w starym stylu, co no, połączenie dokumentu, zapisu chwili z jakąś symboliczną interpretacją.
Dokładnie tak. Myślę, że to dzieło jest wielowarstwowe. Łączy mistrzostwo techniczne, inspirację klasyką, ale z takim bardzo bezpośrednim, autentycznym spojrzeniem na współczesność. Jest zmysłowość, detal.
Ale też jakaś zagadka.
Tak, dotycząca natury, ludzkich pragnień, relacji.
Czyli mamy obraz, który jest świadectwem intensywnego życia, celebracją różnorodności, zmysłowości, ale w formie, która jednak nawiązuje do wielkiej tradycji malarskiej.
I to nas zostawia z ciekawym pytaniem, myślę. Na koniec.
Tak.
Jak takie przedstawienie autentycznej, współczesnej imprezy, ale w konwencji Ogrodu Rozkoszy, zmienia nasz odbiór tych starych tematów? Hedonizmu, przemijania. Czy takie połączenie realizmu i symbolu nadaje im dzisiaj jakiś nowy wymiar, może bardziej osobisty?
To rzeczywiście daje do myślenia. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również.